Pomóż.
Speed przesyła 100 złotych. Oki, to jak na kocyk się nie załapie, to może chociaż Grzesiek Orzechowy D.
Dostaniesz, Grześko Orzechowego, jak chcesz. Dzięki za stówę. Psycha siadła.
To masz jeszcze jedna XD.
Dzięki, Stachu, za piąteczkę.
Choke me like you hate me, but you love me low key. Wanna date me when you fuck me, touch me with the lights off and my chains on. Baby, I'm not the right one, you should wait on. She a freak, little bad hoe, gets me kill it, listen, let me go death note. She got me hating like a lasso, saying that she know me, I don't even know her.
Przesyła 100 złotych.
Tryklatka wpłacił 1000, mniej niż 3, ale biedaki jebane POGGIES.
Zima idzie, to kocykiem na pogardze 3.
Dzięki, Tryklatka, za 1000 złotych. Ohagi, dzięki za stówę. Ola to najlepsze, dzięki za 100 bicików. Po emotkę, jasna emotka dla ciebie.